Janusz zakochany, Janusz ze sztangą i w końcu Janusz zasiedziany na sofie u Bridget. Obiecuję Januszom, że następny film zrobię już prosto od fryzjera z rozpuszczonymi włosami, bo wiem, że się buntujecie. Ale dzisiaj skupmy się na meritum, będzie grubo. Mężczyzna to ten, który podnosi sztangę nawet wtedy, gdy chce mu się płakać. Detachment i energia męska. Historia człowieka, który przestał gonić pewną laskę. Yy, jasne, ale w takim razie co robi na sofie u Bridget? Obok Bridget, której nie kocha. A więc Bridget, klapnij se gdzieś blisko, bo jeśli jeszcze nie wiesz, to zaraz dowiesz się, o co chodzi z tobą i z tym kozakiem. Ale chwilunia moment, kim ja właściwie jestem? Siema, nazywam się Pepsi Eliot, ta, która wali prawdę bez lukru. Tym bardziej dzisiaj nie zająknę się jednym słowem o keto. Ten film w sumie też nie jest w ogóle o relacjach. Ten film jest o tobie. O tym kolesiu, który zamiast budować siebie, goni cień Moniki, dla jaj niszczy Bridget i może wciąż jest lebiodą na paczce. Jeśli więc jesteś gotowy spojrzeć sobie w oczy i przestać być chłopcem w ciele dorosłego faceta, to też se klapnij i posłuchaj. Bo to może być najważniejsze dwadzieścia minut w twoim życiu. Samozwańcza sułtanka empatii i jasnowictwa przenicuje na wskroś twoje męskie serce. Przeszyję prawdą jak kataną twoją czakrę życia harę, a z ciebie wyrwie się ten męski i wyzwalający okrzyk, tak dobrze znany z samurajskich filmów Kurosawy. Dziś będzie o tym, co naprawdę robi różnicę. O energii, o detachmencie i o tobie, Januszu, że się powtórzę się. Tak, do ciebie mówię. Dlatego już wbij suba, walnij w dzwoneczek, lajknij i ruszamy z tym koksem. Rozdział pierwszy. Janusz zakochany w Monice. Zacznijmy więc od prawdy najbardziej bolesnej dla Bridget. Tak, Janusz może być zakochany, a wszystkie znaki drogowe na niebie i na ziemi mówią, że nie w tobie, Bridget. I tutaj porady dla Janusza niewiele różnią się od porad dla człowieka bez penisa zwanego Bridget. Bo Janusz chce zrozumieć, dlaczego Monia go nie kocha. Monia kocha ratownika, a ta, co go chce, jest dla niego nudna, oczywista, wkurzająca i nieakceptowalna. Do tego Janusz wcale się nie pali, żeby to w ogóle rozkminiać. Ma na to wyrąbane. No dobra, zrobimy to, co chce Janusz, ale najpierw kilka metafor. Monika to nie dziewczyna. Monika to koncept. Monika to twój, Januszu, hologramowy wyświetlacz braku. Tego, czego nie masz w sobie. Jest jak chleb na zakwasie, trudny do zdobycia. Zakwas trzeba hodować, podkarmiać.
A i tak chleb czasem pęka, czasem pleśnieje. A teraz mega ważne, jak już masz ten chleb, to nie masz pojęcia, co z nim zrobić. Nie wiesz, co się z nim robi. No wiadomka, przejść się po deptaku, pokazać się w nawie głównej na mszy, na sumie i na klubingu podszpanować. Ale co dalej? A ten tost z marketu? Prosty, gotowy, chrupiący. Ale ty go nie szanujesz, nie? Bo nie musiałeś na niego polować. Tak czy tak, Janusz, nie jestem tu po to, żeby twoje serce, niesługę, przekabacać w stronę nudnej Bridget wgapiającej się w ciebie do zżygania niewinnymi gałami jelonka Bambi. Przygotuję cię zaraz do wejścia we własną moc. A więc mocna energia męska też nie goni. Energia męska tworzy i odbija. Przyciągasz to, czym jesteś, Janusz. Wadim Zeland by rzekł, przestań generować nadmierny potencjał, że Monika to taka nieosiągalna księżnika, że jak nie ona, Mona, to żadna inna żona. Że ty przy niej jak taki okruszek z pańskiego stołu, kłaczek z bębna suszarki, a nawet piernik na kalesonach. No dobra, poniosło mnie, sorki. A Goggins? David Goggins po prostu by poszedł biegać siedemdziesiąt kilometrów bez koszulki. Energia męska nie goni tylko dlatego, że zając ucieka. Goggins poszedłby biegać, a nie gonić za kimś, za ogonkiem zająca. Energia męska to biegun. To ty jesteś tym, na co się czeka. Tylko akurat na ciebie ona nie czeka, bo ty latasz jak dzieciak za balonem, za latawcem. Chcesz ją? Przestań jej chcieć. Bądź facetem, a nie produktem na promocji. Co robi Janusz? Janusz spotyka Monikę i łyka ją po całości. Następnie traci własną tożsamość. Łyka ją po całości, z tym lakierem na włosach, z tym wszystkim. Ale on o tym nie wie, bo Monika jest taka naturalna, zero doczepów, zero lakieru, zero plastików na paznokciach. Wszystko z natura, wszystko natura. Następnie koleś traci swoją własną tożsamość. No bo połknął Monikę, proste. Zaczyna tańczyć jak piesek. Zero detachmentu. A co gdy spotyka Bridget, tę, co się akurat w nim kocha? Traktuje ją jak karmę z przeceny, bo nie musiał w ogóle zasłużyć. Nic nie musiał robić. Jak Kaczyński, on nic nie musi robić. A wiesz co, Janusz? To nie o laskę chodzi. To chodzi o to, że ty siebie nie masz. Bo jakbyś siebie miał, to nie potrzebujesz jej spojrzenia. Jej spojrzenia, żeby zaakceptować, że jesteś <laughs> zajebisty. Jesteś, ja to widzę w tobie, Janusz. Najzajebistszy kiedyś na podwórku, teraz na kręgielni, w korpo, czy nawet na sofie. Żeby było jasne, detachment nie znaczy olewka. Detachment to nie bycie zimnym typem bez uczuć. Detachment to sztuka bycia w ogniu, nie paląc się. Kumasz? To ty idziesz do Moniki, bo chcesz.
A jak mąka nie chce, to idziesz dalej, bo masz misję, bo jesteś facetem z kierunkiem, nie liściem na wietrze, nie mięczakiem, nie połówką istnienia. Goggins by powiedział stay hard. Ja ci powiem, owszem, to mega prawda, ale jest jeszcze moja stay centered. Ale co to kurwa znaczy? Mów, że jaśniej Pepsi. O, dobrze, że pytasz, bo to ma ogromną głębię, bo obie wersje to rady dla wojownika, ale z dwóch różnych światów. Goggins mówi stay hard, bądź twardy, nie uginaj się, rób co trzeba, nawet jak boli. To styl mocy przez ogień, przez dyscyplinę, przez ból, przez pot i ból, przez orkę w ciszy, przez noszę wszystkie łodzie, codziennie zimny prysznic, trening najmocniejszy, gdy ci się nie chce, twoja lodówka nigdy nie jest przepełniona. To jest przepis dla faceta, który musi przetrwać. Przebić się, przełamać swoje wymówki. To jest energia wojownika na froncie. Jak najbardziej siur. Polecam. Ale jeszcze trzeba do tego dodać. I tak ma być. Jesteś teraz w mocy, ale nigdy nie zapominaj o stay centered. Zostań w środku. Zachowaj wewnętrzny spokój. Nie daj się wyrzucić z osi. Bądź ugruntowany. Masz swój kierunek. Nie leć za Moniką. Nie goń za iluzją. Ba, biegnąc za kimś znaczy, że opuściłeś siebie. Wypadłeś z osi, z własnej wartości, z energii męskiej, która nie goni, tylko przyciąga poprzez obecność. Po to, żeby natychmiast odbić światło. Dla odróżnienia energia żeńska przyciąga i pochłania. I teraz przewrotka. Przód na tył, tył naprzód. Zrób coś, czego nigdy nie robiłeś. Właśnie teraz ją wykorzystaj. Yy. Energię żeńską w sobie. Płynnie przeskocz ze swojej twórczej, zajebistej energii męskiej w żeńską i zatrzymaj to, czego pragniesz. Tego akurat nie odbijaj. To nie jest babskie zachowanie. Wręcz przeciwnie. Laski też tego kompletnie nie potrafią robić. Cały czas lecą na energii męskiej. Co przyciągną, to odbiją. I potem jest to rozczarowanie, nadaktywność, żeby przyciągnąć, i potem oczekiwanie i rozczarowanie. Zamiast użyć energii męskiej tylko na tą zajawkę, na to forsowne przyciągnięcie, a potem wskoczyć i po prostu pochłonąć, pożreć, jak taki wielki wal płynie i cały plankton zasysa. Lewą nogą do lusterka, czy on o tym myśli? Po prostu to wszystko jest w jego mordzie za moment. A więc laski tego też kompletnie nie potrafią robić, bo nie rozumieją własnej misji. Nie kumają, po co one tutaj są. Wchodzą w szranki z facecką nadaktywnością i zawsze są rozczarowane, bo oczekiwały. A tu trzeba wejść Zrobić, przyciągnąć i potem wciągnąć, wessać. Spodziewać się, że oczywiście tak, jak to cudownie, że to samo ty robisz, Janusz. Masz to samo robić. Te same rady. Człowiek bez penisa jest bardzo do ciebie podobny wbrew pozorom. Wejście w energię żeńską, wejście w to pochłonięcie możesz zrobić bez żadnego wysiłku. Właśnie jak ten wieloryb. Lewą nogą do lusterka, lekko. Płyniesz i to ci samo wlatuje do gęby, bo jesteś już na etapie w tej energii oczywiście, że i Monika sama wpadnie w, w paszczę i ją pożresz jak pająk. Nie, pająk nie łowi muchy, nic nie robi. On se robi pajęczynę. Kumasz, czacze? Pająk robi pajęczynę, a mucha po prostu w nią tylko wpada, bo nie ma innego wyjścia. I wtedy Monika kompletnie nie wie, co się dzieje. Nie wyglądasz jak jej idol, nie masz takiego wzrostu, nie jeździsz takim autem, a coś ją zajebiście do ciebie przyciąga. Ona nie wie dlaczego. Jak ćma do światła, jak magnes, jak wir. Wir zasysa modelki ciało do ciebie. To nie są żarty, tak to działa. Mówi się, że facet może być brzydszy od diabła. Raczej na pierwszy rzut oka, żeby tak przyciągnąć, to kasa przyciąga. Ale są tacy magnetyczni, że jeszcze mu się płaci, żeby przez chwilę był. Bridget głównie poznaje takich. To jest właśnie siła zakorzenienia w sobie spokoju wewnętrznego króla, a nie żebraka na Tinderze. U, u, zaproszę o, o jeden seksik, jeden może być byle jaki. Albo kłamie, udaje, nie wie, a chodzi o tamto i w ogóle nie wie, co zrobić. I ciągle, i ciągle chodzi z obolałym krzyżem. Pójrzyj, wyluzuj, polecą za tobą panny sznurem za mundurem. Gdy mądry Janusz wypierdala w kosmos cały swój mizoginizm, lęk przed ubraniem kurtki zajebistej, ale zapina się na żeńską stronę. Jest teraz wolny, lekki, ale szybki. Coś jak Bruce Lee, zatrzymany w czasie. Tworzy ile się da, ale lewą nogą do lusterka potrafi też pochłonąć laskę. Świadomie rezygnuje z tego męskiego patataj, patataj po biurku palcami. Znika jego niecierpliwość, bo jest zatrzymany w czasie, jak mimetyczny kameleon, jak takie zwierzę, co nagle tak wypuszcza taki język. To nie o to chodzi, że facet kojarzy się z czymś tak złym, bardziej z czymś bardzo mocnym, ale nie musi mieć to na, wyryte na czole, taki tatuaż, nie? Jestem mocny. Moc widać. I Monika wsiąka, nie ma innego wyjścia. Tak zostaje namagnesowana. Co to znaczy stay centered dla Janusza goniącego Monikę? To znaczy nie odwalaj, Janusz, tańca godowego na siłę, jak gołąb pod blokiem. Nie kupuj jej uwagi za swoje granice. Nie wysyłaj czternastu wiadomości i trzech serduszek w ciemno. Nie stawiaj jej na piedestale tylko dlatego, że cię nie chce. Zostań w sobie, tym, co masz, tym, kim jesteś.
Bo jeśli musisz się z siebie wyprowadzić, żeby zdobyć kogoś, kogo chcesz, yy, to już przegrałeś, chłopaku. Wiesz, co robić. Zamiast kochać Monikę, co cię nie wybrała, pokochaj wojownika w sobie. Twoja energia męska to nie pakiet emocji w kubku po kawie z McDrive'a. To fala, to ogień, to silnik. A jak go nie prowadzisz, to pali ciebie. Monika jest tylko lustrzanym testem. Czy pójdziesz za sobą, czy za nią? A wiesz, co jest najbardziej sexy? Facet, który nie potrzebuje być sexy. Nie zakochuj się w niej. Zakochaj się w tej wersji siebie, która nie goni, która robi, która tworzy, która się nie pieprzy z wymówką na paczce. Bo prawdziwa energia męska się nie zakochuje. Ona wybiera. Tworzy miłość, a potem yy, wskakuje w energię żeńską i pochłania ten cały plankton. Miarowo raz, raz, raz. Bijąc ramionami w zajebiście stylowym kraulu. Rozdział drugi. Janusz ze sztangą. Trenuj, Janusz, jak wojownik, bo to ciało kształtuje wytrwałość umysłu, a na umysł spadają myśli z wszechświata, a ciało reaguje na nie emocjonalnie. A podświadomość wyświetla te emocje jako twoją rzeczywistość. A twoja rzeczywistość prowokuje podobnie zakorzenione myśli. I to się tak zapętla. I tak się twoje koło rozgrywki życia, Janusz, zamyka. Tak to działa, Janusz. Trenuj jak wojownik, bo to ciało kształtuje zajebistość. Detachment, który ci doradzam, to puszczenie, odczepienie się od wszystkiego, co myślisz. Od wszystkiego, co myślisz, że tego chcesz, że tego potrzebujesz, że bez tego nie będziesz mógł żyć, ponieważ będziesz niekompletny, niedoborowy, pomniejszony, jeszcze pomniejszony bardziej, chłe, chłe. Bez przesadyzmu, Janusz. Tak czy siak detachment to nie jest żadna duchowa bzdura. To twoja moc stwardniała w pot, mięsień i stalowy napęd do działania. Własna motywacja nie do przecenienia. Codzienna rutyna równa się święty rytuał. Wstaw budzika na piątą trzydzieści. Już ci nie mówię, że Tom Cruise wstawia na czwartą trzydzieści. I sam wskakuje i wyskakuje do samolotu w locie. Bez kaskadera w sensie. Wstawaj nawet, gdy kurczą ci się mięśnie. Od tego jest magnez TiB. Cytrynian polecam. Albo chlorek magnezu TiB sobie nasmarować. Zrobić oliwę magnezową jeden do jeden w rozcieńczeniu z wodą. Wszystkie linki pod tymi widłami. Nawet wtedy, gdy głowa szumi od kaca po piąteczku. Uzupełnij wodę po odwodnieniu nocnym, czyli walnij litr. Nie oszczędzaj na wodzie, kupuj najlepszą. Albo zaiwaniaj do studni artezyjskiej, albo do źródła. Na margi nie pij stale tej samej wody. Zrób zimny prysznic. Zrób dwadzieścia dokładnych pompek i przebiegnij se z pięć kilosków dość szybko. Zrób plan dnia. Nie pozwalam ci. Nie cofniesz się nawet o centymetr.
Nie pozwalam ci. Trenuj wytrzymałość, ciało i umysł. W takim ciele rośnie zajebiście zdrowy duch. Biegasz nie po lajki. Biegasz po granicy, tej, której jeszcze dotąd sam nie wyznaczyłeś. Pchaj ciężary. Pchaj ciężary nie po sylwetkę, ale trenuj moment, w którym każde powtórzenie pali i boli. I wydaje się, że już po prostu nie możesz zrobić ani jednego. No więc wtedy zrób dwa jeszcze. To nie jest żadna fizyczna Biblia, co ja ci tu nawijam. To mentalne żelazo, które hartuje każdego Janusza w jego męską moc. Prawda nad prawdami. Dyscyplina równa się wolność. Moja mega mowa motywacyjna dla ciebie. Bez żelaznej rutyny, Janusz, jesteś jak statek bez steru. Bez codziennej zasady giniesz w chaosie. Gonisz za kolejną Moniką. Pozwalasz się złapać kolejnej Bridget za chwilę z testosteronem w mózgu, a tak naprawdę gasisz tym ogień w sobie. Stawiaj dla siebie zajebiście wysokie poprzeczki i szanuj swoje nie. Jesteś zapraszany na każdą imprezę? Może i jesteś, ale będzie tam etanol i następnego dnia nie zrobisz treningu. Etanol zamruga seksownie, a więc to twoje nie będzie oznaczało kolejne powtórzenie ze sztangą. Nie, bo dajesz sobie ozdrowienie. Nie, bo budujesz fundament. Nie, bo jesteś panem swojego dnia i swojego planu. Ale za to, co zaraz powiem, to chyba dostanę na płasko z liścia. Celebruj ból i niewygodę. Każdy ból to sygnał, stajesz się, Janusz, mocniejszy. Każda nieprzyjemność to ostrzeżenie dla ciebie. Janusz, rośniesz. Ostrzeżenie jeszcze jedno powtórz. Janusz, rośniesz. Nie zabraknie ci motywacji, jeśli utorujesz sobie własne rytuały. Własne rytuały, które znoszą motywację. To nie magia, to twoje narzędzia do orki w ciszy. W skrócie, rytuały ciebie hartują, nie tylko twoje ciało. Cierpienie to świadomie użyte paliwo. Gdy nastaje kryzys, ty, Janusz, nie uciekasz. Ty idziesz dalej. To nie jest filozofia. To militarny trening twojego wnętrza. Każdy trening to jama ciała, w której rzeźbisz mentalny kamień. Każde nie to kolejna cegła w murze twojej niezależności. Każde potknięcie to sygnał, by powstać silniejszym. A gdy mnie zapytasz, kto tu jest chłopcem, a kto mężczyzną, to ci powiem. Mężczyzna to ten, który podnosi sztangę, nawet gdy chce mu się płakać. Dobrnęliśmy. Rozdział trzy. Janusz Zasiedziany. To tak naprawdę rozkmina dla wszystkich Bridget również, które mają Janusza na sofie. I dla tych Januszy, którzy siedzą i drapią się po brzuchu i nie wiedzą, czemu nie mogą wstać i odejść. Janusz i sofa, czyli psychologia męskiej stagnacji. Janusz siedzi nie dlatego, że kocha, nie dlatego, że się stara, nie dlatego, że chce wspólnej przyszłości z Bridget. On siedzi, bo nie chce się ruszyć, bo ruch boli, bo zmiana oznacza konfrontację z tym, czego nie zrobił, kim się nie stał i gdzie się po drodze zgubił. Siedzenie na sofie to nie lenistwo, to mechanizm obronny, to zbroja z pianki tapicerskiej. Dlaczego Janusz nie kocha, a jednak zostaje? Jeden, grubymi, tłustymi literami, bo jest wygodnie. Bridget ogarnia, gotuje, nie zadaje zbyt wielu pytań. Seks może nie porywa, ale też nie wymaga jakiejś wielkiej obecności. To nie miłość, to logistyka emocjonalna. Dwa, bo Janusz boi się samotności bardziej niż życia bez sensu. Facet bez pracy nad sobą nie wybiera siebie. Wybiera to, co znane, nawet jeśli to znane jest toksyczne, martwe i nudne jak reklama w T V N. Trzy, bo jego poczucie wartości leży obok skarpet pod stołem. Janusz nie wierzy, że mógłby mieć coś więcej. A Bridget mu to potwierdza swoim przywiązaniem, czekaniem, miłością mimo wszystko. To go wkurza, więc ją karze. Za to, że ona go jeszcze chce, a on siebie nie. Cztery. Bo jest zły, ale nie na Bridget, na siebie. Za stracone lata, za marzenia, które zjadła codzienność, za chłopca, który chciał być bohaterem, a został klientem promocji w Biedrze. Więc bije w Bridget. Biernie, chłodem, złośliwym milczeniem, brakiem decyzji. Nie dlatego, że jej nie lubi, tylko dlatego, że przy niej widzi, kim mógłby być, gdyby nie był tak przerażony. Dlaczego nie odchodzi? Bo nie zna innego scenariusza, bo działa według kodu matrycy. Jak już jest jakaś baba i nie drze się codziennie, to znaczy, że tak ma być. Bo nikt go nie nauczył, że życie to nie kara, a relacja to nie umowa kredytowa. I kiedy życie do niego puka, przez sny, przez myśli, czy to już wszystko? Czy mnie się już nic innego nie wydarzy? Przez krótkie chwile, gdy spojrzy na swoje odbicie i nie poznaje siebie, to wtedy bierze kluczyki i spierdala. I to się nazywa kryzys wieku średniego. Polecam serial Aniela. Zostawia Bridget z sofą, rachunkami i latami, które ona próbowała złożyć w puzzle, mimo że kawałki zupełnie nie pasowały. A co robiła w tym czasie Bridget? Bridget nie była z nim. Bridget była z nadzieją, z iluzją, z własną projekcją, z planem, że jak się postara bardziej, to on się obudzi, to on ją pokocha, że jej miłość go uratuje, że przynajmniej coś to było, coś to jest. Ale nie jest, ale nie było. Było tylko to, co ona zbudowała z pustki.
Podsumowanie dla wszystkich Januszów z sofy i marzących Bridget. Janusz nie odchodzi, bo się boi. Bridget nie odchodzi, bo wierzy. A oboje siedzą w tej samej iluzji, że będzie lepiej, jeśli będziemy tak dalej, tylko bardziej. Ale życie nie działa na bardziej. Życie działa na prawdę. A prawda jest taka. Jeśli nie ma miłości, nie ma relacji. Jeśli nie ma ruchu, jest rozkład. A jeśli nie ma odwagi, nie ma niczego. Outro. Wyjście. Dzięki, Janusz, za uwagę. Dzięki, droga Bridget, bo nie wątpię, że też tu jesteś. A teraz zamknij laptopa, odłóż telefon i idź biegać. Jedno i drugie. Napisz własną legendę. Jedno i drugie. Ale nie pytaj mnie teraz, ty Janusz, czy Monia wróci, ani ty Bridget, czy Janusz jeszcze wróci. Ty masz wrócić. Ty Janusz do siebie, ty Bridget do siebie. Proszę zaiwaniać do siebie. Tyle. Tu byłaś, zostaw ślad węglowy, muszka C C, homofon, wbij suba, wal w dzwona, daj lajka. Widzimy się wkrótce. Love you!